Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Lorek i bardzo serdecznie witam Cię w szóstym odcinku z cyklu Te niezdrowe owoce. Jeśli nie oglądałeś jeszcze 5 poprzednich odcinków, to koniecznie subskrybuj ten kanał i zapraszam, żebyś obejrzał całą playlistę. Dziś porozmawiamy o tym, jak fruktoza zawarta w owocach wpływa na przyswajanie pewnych substancji. Najpierw zajmiemy się witaminą D. Tak naprawdę nazwa witamina nie jest tu do końca adekwatna, ponieważ substancja ta jest hormonem. Witamina D odpowiada za przeszło 2000 funkcji w naszym organizmie i każda komórka naszego ciała ma receptory związane właśnie z tą witaminą. Oczywiście możemy ją przyswajać ze słońca i wtedy jest ona rozpuszczalna w wodzie i trafia do wszystkich naszych komórek, albo wraz z pokarmem i wtedy jest ona rozpuszczalna w tłuszczach i trafia do 80% naszych komórek. Tak naprawdę w naszej strefie klimatycznej mamy często niedobory tego hormonu, ponieważ mamy takie, a nie inne naświetlenie w naszej szerokości geograficznej. Z tej witaminy ze słońca możemy korzystać tylko przez kilka miesięcy w roku, a dodatkowo fruktoza zawarta w owocach właśnie nam to utrudnia. Dlaczego? Dlatego, ponieważ po pierwsze fruktoza działa tak, że witamina D gorzej się przyswaja. Trudniej też jej przybrać formę aktywną z formy nieaktywnej. A po drugie, szybciej się rozpada i dlatego nasz organizm może jej mniej przyswoić, trudne słowo, może jej mniej przyswoić, co może skutkować po prostu oczywiście brakami tej witaminy w naszym ciele. Dlatego niezależnie od tego, czy jest lato, czy zima, warto ograniczać spożywanie owoców, aby jak najlepiej witamina D została przyswojona do naszego ciała, bo ona jest takim bardzo ważnym motorem napędowym wszystkich naszych komórek. Kolejna substancja, na którą źle wpływa fruktoza, to miedź. Miedź jest bardzo ważna dla naszej skóry, dla naszej wątroby i tutaj fruktoza znowu zaburza proces przyswajania miedzi, więc w organizmie mogą powstać braki. Dodatkowo, jak się już dowiedzieliśmy z poprzednich nagrań, fruktoza może prowadzić też do niealkoholowego stłuszczenia wątroby, czyli generalnie nasza wątroba bardzo na tym cierpi z wielu powodów, jeżeli jemy owoce.
A jak owoce wpływają na dużo poważniejsze stany chorobowe organizmu, takie jak na przykład nowotwór czy cukrzyca? O tym w następnym filmie. Serdecznie zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania i rozsyłania tego filmu. Pozdrawiam serdecznie.